Well, here we are, living in the moment. And here we are, dreaming in the open.
Co roku z powodu choroby nowotworowej umiera blisko 8 milionów ludzi na całym świecie. To tak jakby z mapy zniknęło małe państwo. Rak jest drugą co do częstości przyczyną zgonów. Codziennie z tego powodu umiera w naszym kraju blisko 220 osób. Rak zabierze wszystko, co masz. Twoje płuca, nerki, wątrobę, twoją przyszłość, a na końcu twoje życie. Ale jest też dobra wiadomość. Czy wiesz, że istnieje skuteczna metoda walki z chorobą nowotworową? To profilaktyka. Połowy nowotworów można uniknąć. Nowotwór rozwija się w organizmie człowieka przez 10-20 lat. Nowotwory w swojej początkowej fazie rozwoju nie dają żadnych wyraźnych objawów. Jedyną skuteczną metodą ich wykrycia są badania przesiewowe. Szansa na całkowite wyleczenie nowotworu jest odwrotnie proporcjonalna do ich klinicznego zaawansowania w organizmie. Wczesna prewencja, badania przesiewowe, wcześnie rozpoczęte leczenie to szansa na 100% skuteczności. Przejmij kontrolę. Nie przegap życia.